Cześć, witajcie. Dziś na początek SBC o piłkarza 87+ do wyboru. No i zobaczmy, co z niego wyleci. Otóż poleci nam Park Ji-sung, o którym marzyłem od wielu, wielu miesięcy. Mam go teraz w wersji Futties. No i nie zawaham się go użyć, a nie zawaha się go użyć także pan Immortal, nasz czołowy spoceniec. No i uprzedzając fakty, między innymi dzięki temu pięknemu Koreańczykowi będzie można odebrać po raz pierwszy w tym roku nagrody za rangę pierwszą. Tak, udało się wbić 20-0. No i lecimy z tymi pięknymi nagrodami. Zobaczmy, och, jeden z pięciu piłkarzy zmiennokształtnych lub toc i tak dalej. No ale najpierw te piki 84+. Potrzebny mi foder, bo robię Rooneya. No i jest foder, ale trochę nisko oceniony. Wezmę Rodriego, bo nie jest duplikatem. No a co dostaniemy tutaj? Tutaj dostaniemy Zinchenkę 90, już nieco lepiej. No to co będzie w trzecim piku? A w trzecim piku będzie, ojej, Verratti 87. No zobaczymy, czy odda za te poty, czy opłaca się tryhardować. No tutaj Kimmich 89, więc nieco lepiej. No ale to są trzy najważniejsze piki. No i zobaczmy, co też fantastycznego z nich nam EA odda. Z pierwszego Kyle Walker 94. No przyda się do SBC o Rooneya, ale oczywiście grać nim nie zamierzam. No to w drugim piku mamy Walkera po raz kolejny, ale weźmiemy Bruno Guimaraesa, no bo jak wiecie, totsy są potrzebne w tych wyzwaniach budowania składu. No i na koniec po raz trzeci Walker, no ale ja sobie wezmę tutaj Zahę, no bo to były gracz United i jakoś go tam na ławkę rezerwowych przemycę pewnie w moim docelowym składzie. No i sami sobie odpowiedzcie, czy takie piki są warte tryhardu weekendowego. Moim zdaniem tak średnio. No ale są jeszcze paczki. No i zaczynamy od paczki rzadkich zawodników i co też z niej dostaniemy? Dostaniemy fantastyczne ekrany Carrasco. No rewelacyjnie, rewelacyjnie, a poza tym jeszcze Polak rodak Piotr Zieliński.
No to lecimy z następną paczką, bo tu nie było na co patrzeć. No to jeszcze jedna złota paka rzadkich kart. No i czy tym razem będzie lepiej? O, będzie nawet gorzej, bo w tej paczce nie ma nawet ekranów, a więc jak widzicie za 20-0 oddaje fenomenalnie. No to lecimy z jeszcze jedną złotą paczką rzadkich kart. No i co tym razem? Tym razem będą ekrany chociaż. No i będzie taki Hujbierg. No, fantastycznie, fantastycznie. A poza tym Inzaghi. Prawie jakbym trafił ikonę. No dobra, no to przejdźmy do paczek nieco lepszych. To będzie paczka Ultimate. Czy okaże się paczką Ultimate, czy Ultimate? Nie powiem co. No dobra, mamy kartę specjalną, fenomenalny Singo 86. No oddaję, oddaję. Mało z krzesła nie spadłem. Uuu, jeszcze jedno 86 Thiago. No a poza tym, ojej, ojej, jej, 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 och. No to paka, na którą wszyscy czekają, a więc trzech piłkarzy 92 plus i co dostaniemy? No a my tutaj dostaniemy 92, no 92 plus, więc nie kłamali, jest 92, tylko o plusie zapomnieli. To liso. A więc chyba nic specjalnego tu nie będzie, otóż to. No, te trzy karty to tak w sumie chyba, no jeżeli 100 tysięcy się uda za nie wyciągnąć, to będzie sukces. A więc oddało wściekle. No sami sobie odpowiedzcie, czy warto pocić się w FUT Champions. No i jeszcze te paczki niewymienne. No a tutaj mamy, o, Soul 86, rewelka, rewelka, więc raczej nic ciekawego tu nie będzie. O, będzie Bolingoli, a poza tym 3 84, także grubo, grubo. No to jedyny plus taki, że nie było duplikatów. To jeszcze jedna paczka pięciu piłkarzy 84 i Brazylia PS 88 Lucas Moura. A więc no nawet mi nie pooddawało foderu pod kątem Rooneya, no bo tam potrzebne karty tak 90 w górę, a tu jak widzicie ani jednej karty ocenionej na 90 nawet nie ma. Są za to trzy duplikaty.
No ale na szczęście mamy jeszcze paczki. Ta miesięczna premia FUT Champions. No i odbieramy sobie między innymi pana Mkhitarjana. Jak wiadomo, chciałem go, bo to były gracz United. No i ta karta wygląda naprawdę nieźle, 5 na 5. A do tego mamy tu jeszcze paczki 10 razy 85 plus. No i zobaczymy, jak nie oddało z nagród, to może tutaj coś się przez przypadek trafi. No i mamy jeszcze fenomenalnego Konatę. No, karta wygląda nieźle, no ale nam potrzebne fodery, żeby zrobić wielkiego Wayne'a Rooneya, że odbieramy jeszcze jedną pakę 10 razy <clears throat> 85 plus. No i mamy w sumie 3 takowe, także lecimy. No i jej, zlitujcie się, dajcie chociaż wysokie overalle. A cóż to będzie? O, to będzie wysoki overall w miarę. Roberto Firmino 91. No okej, takie coś to już może być, ale a poza tym, no sami zobaczcie, no. No szkoda już nawet to komentować, no nawet mi się gadać na ten temat nie chce. Miejmy nadzieję, że w tej pace będzie nieco lepiej. Lecimy, no i co? No i mamy informa, o tyle dobrze, bo te informy potrzebne są w różnego rodzaju wyzwaniach. Acuña 90, no okej, pod warunkiem, że poza nim mamy jeszcze jakieś wysoko ocenione karty. O, 3 informy, no to nie będę narzekał, 3 informy to jest zawsze dobry traf, a poza tym jeszcze Saliba 90. No okej, no, taka paczka to już powiedzmy, że może być. No ale przejdźmy do ostatniej i zobaczmy. No tutaj jakieś 93, 94 dajcie jej. Aha, aha. No to dostałem 94, 87, rewelka. No to co poza nim? Oj, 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 no 89, jedyny wyższy overall, a tak to dziadostwo totalne i co gorsza jeszcze 3 duplikaty, które musimy jakoś zutylizować. No i zutylizowaliśmy w SBC o no, zmiennokształtnego albo Futisa i zobaczymy, czy uda się coś tutaj trafić. 90 plus, TOC zmiennokształtny lub Futis. Ciekawe, czy będzie chociaż jedna karta Futis. Zaraz się okaże, tylko wyślijmy duplikaty do klubu. No i otwieramy. Oby oddało.
No nie oddało, nie oddało. Wezmę sobie De Geę, bo mam jego kartę, ale mam jego kartę wymienną. No i będę mógł sobie Hiszpana sprzedać. No a pozostanie mi na pamiątkę taka piękna karta w klubie. Chociaż oczywiście na bramce mam Van der Sara. No dobra, do dwóch razy sztuka postanowiłem jeszcze raz zapolować na kartę Futties. Jeszcze raz zrobiłem to SBC, TOTS zmiennokształtny lub Futties 90+. No i może tym razem na koniec odda, no bo fajnie by było pokazać chociaż jeden przyzwoity traf. No ale nie tym razem, nie tym razem. No cóż, weźmiemy Zinczenkę chyba 92. Totsa przyda nam się gdzieś tam do przepału, ale jak sami widzieliście w tym filmie, coś musi być w tej teorii, że im lepsze rangi wbijacie, im lepiej wam idzie w Fifie, tym gorzej oddaje z paczek, SBC i tak dalej. No bo to, co dzisiaj wam pokazałem, to jakiś totalny dramat. Zostawcie proszę łapę w górę na pocieszenie. No i zapraszam serdecznie na streamy na Twitcha. Adres macie w komentarzu pod filmem. A ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie.